Hejka, witam Was w omówieniu kolejnej środowej aktualizacji w Star Stable. Widzicie już, co za mną jest. Tak, powrócił tęczowy wyścig i na pewno go sobie sprawdzimy. Ale najpierw pojedziemy zobaczyć, co przygotowali dla nas na dole, na plaży Fortu Pinta. Mamy naszą Elenę w różowych włosach. Co nam Elena dzisiaj powie? Aida, witaj w kolejnym fantastycznym tygodniu letniego oszołomienia. Sprawdźmy, co nowego pojawiło się w tym tygodniu. W Forcie Pinta zaczyna się robić gorąco. Wygląda na to, że letnia bryza przywiała tu deszczowe chmury i tęczę ze świata zewnętrznego. Oj, tak, tak. Gdzieś ponad tęczą znajdziesz nie tylko niebieskie ptaki, ale także wyścig po chmurach. Niebieskie ptaki? Okej. Wygląda na to, że masa kolorów i dobra zabawa sprowadziły tu kilka koni z Jorviku i innych krain. Znajdzie się przy dyskotece. No i tutaj mamy zeszłoroczne konie eventowe. Wrócił do nas odjazdowy Tim. Podobno potrzebuje pomocy na plaży. Jak co roku, ale on chyba w zeszłym roku nie był odnowiony. Chyba pierwszy raz go widzimy w takiej odsłonie. Fajnie wygląda. Co godzinę organizowana jest świąteczna parada, która zaczyna się w drodze pomiędzy Moorland i Fortem Pinta, a kończy na dyskotece. I to sobie na pewno sprawdzimy. W ciągu najbliższych tygodni na plaży i w Forcie Pinta pojawi się więcej aktywności. Wróć później. Na pewno wrócimy. I w ogóle zauważyłam, że dostajemy bardzo dużo szylingów jorwickich. To się do tej pory nie zdarzało. Pogadaliśmy sobie z Eleną. Jeśli o czymś zapomnisz, śmiało przychodź i mnie pytaj. Miłej zabawy. I za to dostajemy 250 szylingów. SSO ewidentnie zmieniło podejście do tej waluty. Chyba dla nas na plus. Dzięki temu ciuchy eventowe będą bardziej dostępne dla wszystkich, tak mi się wydaje. Okej, widzę, że Tim cieszy się niemałą popularnością. Nie dziwię się, to jest fajny NPC, który powraca. Możemy sobie tutaj go obejrzeć, jak wygląda w swojej odnowionej wersji. Jak dla mnie to całkiem hot. <laughs> Fajną ma tą kurtkę. Wiem, że jest też taka dla postaci, chyba nawet mam taką w szafie. No całkiem spoczko. Zobaczmy, co on ma dla nas do powiedzenia. Yo, co tam, Aida? To ja, jedyny, niepowtarzalny, wyjątkowy Tim Hopper.
Nakarm rekina Bruce'a. No właśnie, rekin Bruce był bardziej Tima. A teraz jest Bena.
Hey.
No nic. Wszystko tutaj jest totalnie w porządku. Okej, może i utknąłem z miotłą, a Ben dostał lepszą robotę. Hej, patrzcie na mnie, jestem Ben i nic, tylko plażuję. Ech, no błagam. Jest jak jakaś lalka. Poza tym jak plażowanie ma niby pomóc środowisku. Pomóc nie, ale w sumie czy musi szkodzić? Chyba nie. Właśnie dlatego ten cały James przysłał mnie tutaj, żebym zrobił dobrą robotę i jest normalnie w dechę. Nikt mi nie przeszkadza w ekologicznych zajęciach. Jesteśmy tu tylko ja i Bruce. I Ben. I masa ludzi wokół. Ty i Bruce? Bruce, rekin Bena? O, <laughs> okej.
Tano.
No pewka, ja i Bruce, mój mały rekin, mały i najlepszy przyjaciel na całym świecie. Nie słuchaj Bena, kiedy twierdzi, że Bruce to jego kolega. Totalnie nie ma pojęcia. Niby mówi po rekiniemu, ale ma akcent jak orka. O mój Boże. Za to mój rekin jest doskonały. A Bruce totalnie należy do ekipy od ratowania środowiska. Pomaga mi nawet sprzątać. Serio. Jego ulubiona część dnia to resztki po smoothie, które dostaje z kawiarni. No, to zrozumiałe. Karmię go codziennie, żeby nie był głodny. W przeciwnym wypadku próbowałby zwędzić plażowiczom lody albo coś konkretniejszego. Na przykład sandały. A wtedy nie chcesz wiedzieć, co zjadłby w następnej kolejności. O, to jest trochę wrzuta na Bena i tego questa z rekinem. Powiedzmy, że kiedy ostatnim razem był głodny, musiałem wydłubywać mu z zębów końskie włosie. Co? To jest gra dla dzieci! Tak cię tylko wkręcam, Boż. Nigdy nie zapomniałem nakarmić Bruce'a. Jeszcze. Ale jeśli ktoś mi nie pomoże, dziś może być ten pierwszy raz. Mam umówione zajęcia z rekiniej gramatyki, a ten wredny James urwie mi głowę, jeśli zniknę z pracy, więc potrzebuję pomocy z karmieniem. Co ty na to? Pomożesz staruszkowi rekinowi? To jest malutki czy staruszek? Ile lat ma Bruce? Weź to wiaderko z owocami, chyba morza, i wrzuć jego zawartość prosto do morza. Bruce będzie najedzony przez cały dzień. Ja mam nadzieję, że ty nie karmisz rekina owocami. Okej, dobra. Idziemy nakarmić Bruce'a. Jaka muzyczka! Creepy. Karmienie Bruce'a. O!
Boże! Wygląda, jakby on gryzł ten pomost. To w ogóle są jakieś takie ślady zębów. Bruce jest nakarmiony. Wróć do odjazdowego Tima. Okej. Ej, trochę zrobili postaranko. Są nowe animacje. Ten rekin wygląda z jednej strony fajnie i tak słodziutko, a z drugiej strony jest chwilami creepy. Dobra. Mamy odjazdowego Tima z powrotem.
Hey.
On się w ogóle nazywa Tim, a kiedyś się nazywał odjazdowy Tim. Zmienili to. Ej, jesteś super. Odjazdowo. 250 szylingów. Wow!
Hey.
Hej, jesteś najbardziej kompetentną z napotkanych dziś przeze mnie osób. No wiadomka. Posłuchaj Tima i kolejne 250. Jak się można obłowić na tych zadaniach?
Hey.
Zdaje się, że wiesz, co gdzie jest. Jeśli pomożesz mi z moimi pracami, zadbam o odpowiednie wynagrodzenie dla ciebie. Pomyśl o tym jako wakacyjnej pracy. Łapiesz? Łapię.
Doesn't.
Odjazdowo. Mam dla całej waszej trójki zadanie na każdy dzień i przysięgam, że dostaniecie zapłatę za tę robotę. Trójki? Jestem ja i koń. Okej, to... Okej, są niebieskie rzeczy. Sprzątanie plaży, dostawa składników.
Hey.
Dostawa składników. Yo, znasz tego odjazdowego kapitana Waterloo? Przygotował dla mnie dostawę składników do smoothie. Jest przed dyskoteką. Możesz tam pójść i ją odebrać? Ile? Wow!
Hello.
Sprzątanie plaży. Yo, dziś rano zauważyłem, że na plaży leżą jakieś szklane butelki. Ojoj. Nie fajnie. Jeśli się stłuką, ktoś może się pokaleczyć. Możesz tam pójść i zabrać je z plaży, żeby ocalić biedne stópki plażowiczów? 250. Nakarm rekina.
Hello.
To będzie to samo. Rety. Lepiej nakarm Bruce'a, zanim zje jakiegoś konia czy coś. Boże, gościu, nie mów tak. Kolejne 250. To jest 1000 szylingów. To jest 1000 szylingów, kochani. Wow. Okej, mamy więcej szklanych butelek, plastikowe butelki, jak zawsze. Aż 10 do zebrania. W sumie sporo śmietek. Puszki, ale te się nie liczą. Jakiś słoik. Ja nie chcę pytać, co ten słoik tutaj robi. A tu nie ma nic, ale i tak zbierzemy. Kolejny słoik. Tim, czy chcesz nam o czymś powiedzieć? Rzut po ogóreczkach do smoothie. I po jakiejś orężadzie. Tu coś jest? I jest.
Ty. Czy to jest kolejny słoik? Tak, to jest kolejny słoik. Team. Skąd ludzie mają tyle słoików? Dobra, pojedziemy mu to oddać. I lecimy po dostawę składników. Muzyczka. Aha, dobra. O, tancują. Fajnie. I... O. No, nie będziemy tak wolno jechać. Czy to działa? Okej. <laughs> Co? Dobra, działa. Możemy jechać z pełną prędkością, jeśli się zsiądzie i wsiądzie na konie z powrotem. Przydatny bug. Dobra, lecimy do Tima. Tutaj. Te skrzynie są wielkości tego konia.
Panoana.
Dobra. I w sumie rekina już karmiliśmy. Czy to jest wszystko w sumie z nowych aktywności? Tak by wyglądało. Dobrze, ale pojedziemy do rekina, żeby zobaczyć tablicę ogłoszeń. Ogłoszeń. Tych prac do wykonania od Benna. Czy tu się coś nowego pojawiło? Tak! Co my tu mamy? Aha! Mamy dodane te zadania od Tima. Wyścig z okazji odrodzenia Aiden. Dobra, to są rzeczy z zeszłego tygodnia. Powrót gonitwy za tęczą, to zaraz zrobimy. I jak to sobie wszystko nazbieramy, te punkty, to będziemy mieli czapkę. I się liczą od początku, okej. W ogóle podoba mi się ta czapeczka. Dobra, fajnie. Fajnie, przynajmniej jest motywacja, żeby robić te zadania. Kolejną nowością w tej aktualizacji jest usunięcie opcji płacenia Starcoinsami za podwózkę. Jak sobie wchodzimy do przyczepy, to mamy do wyboru tylko szylingi. To kosztuje 25 szylingów, tak jak zawsze. Nie ma tylko tej opcji Star Coins, którą ludzie się mylili i płacili, kiedy nie chcieli. Od dzisiaj możemy też za darmo zmienić sobie naszą stajnię, w której mieszkamy. Za darmo. To nie jest twoja stajnia. Z tego co wiem, to wystarczy tutaj tylko kliknąć i ta stajnia macierzysta nam się zmieni. Zobaczmy. Czy na pewno chcesz? Szczerze mówiąc nie chcę, więc nie będę. Ale faktycznie nie ma tutaj żadnej opcji płatności. I to jest duża zmiana, bo z tego co pamiętam, to było dość drogie i dlatego mnie zawsze powstrzymywało. Więc naprawdę SSO Robi jakieś takie ruchy, żebyśmy ich bardziej polubili? Na plus, na plus. W tym sklepie czekają na nas dwa nowe zestawy. Jeden taki ujeżdżeniowy brązowo-niebieski, a drugi bardziej skokowy, taki sportowy, elegancki, czarno-biały, ale z takimi tęczowymi wstawkami. Bardzo ładne moim zdaniem. A w sklepie żetonowym nie mamy nic nowego, niestety. Tu mamy sklep znajdujący się naprzeciwko dyskoteki w Forcie Pinta i w nim czekają na nas nowe kolczyki w kolorach flag LGBT. One są dostępne klasycznie za 1 szylinga. To jest bardzo fajne, bo są dostępne dla praktycznie wszystkich. I możemy sobie zrobić matching z naszym koniem za pomocą wstążek z zeszłych lat, które ja oczywiście mam. I z tego co widzę, mamy jeden zestaw wstążek nowy, bo ja raczej co roku brałam to, co można było brać nowego, a tych nie mam, więc zakładam, że to są nowe, tak samo jak właśnie te kolczyki. Bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Tutaj czekają na nas stare eventowe konie i ich zwierzaczki. Zacznijmy może od zwierzaczków, bo jest ich mniej. No nie jest ich mniej, ale tak. Mamy te płaszczki, które są całkiem urocze i kruki. I dwa pieski z tęczowymi chusteczkami. Spoko. Dla mnie te zwierzaki są nieadekwatnie drogie, ale jeśli komuś się bardzo podobają, to są. Poza tym koniki. Serenus za 799. Star Coins oczywiście. Prisma, na której ja właśnie teraz jeżdżę, za 559. Moim zdaniem bardzo ładny koń. Tenebri za 559 również. Tego sobie prawdopodobnie kupię w tym roku. I Bronte za 799. Również moim zdaniem bardzo ładny i bardzo mocno się nad nim zastanawiam. W ogóle czytałam, że to było zbagowane. Nie wiem, czy dalej jest. Obstawiam, że SSO już to naprawiło. Ale kiedy gracze kupowali sobie te nowe konie, to SSO odejmowało im za mało albo za dużo Star Coins. Do tego stopnia, że mieli jakby ilość Star Coins na minusie, na przykład minus 400 Star Coins. I jestem bardzo ciekawa, czy dalej ten błąd występuje, czy go naprawili.
Ale chyba na razie nie chcę tego <laughs> sprawdzać. Jeśli ktoś się z tym spotkał, to dajcie znać. Już za chwilę pełna godzina. Powinna się za chwilę rozpocząć parada, która przechodzi od Moorland do Fortu Pinta, do dyskoteki. Okej, pojawiły się NPC. W sumie to są tylko bobcaty, ale mają... Nie, nie wszyscy mają czapraczki z tęczą. Niektórzy mają po prostu różowe. Dobra, dobra. Czy to jest jakieś odliczanie? Zaczynamy? Coś ten? Kiedyś były chyba takie tablice, co odliczały do czasu kolejnej parady. Ale w tym roku nic takiego nie zauważyłam. Ruszamy? Halo? Coś? Ten? Guzik albo dźwignia? O, ja mogę sobie zmienić nawet konia na bardziej tęczowego, żeby to uczcić.
One eternity later.
Loreta? Czy my na kogoś czekamy? O! Uhu! Muzyczka. O, tu dziewczyna <laughs> biegnie bez konia? Ciekawe, czy z paradą, czy po prostu biegnie? Okej, fajnie. Fajnie. Fajerwerki lecą. Bardzo eko i w ogóle bardzo bezpiecznie puszczać fajerwerki, kiedy są konie i kiedy ludzie jadą tymi końmi. Ale NPC nie anglizują. Wszyscy jadą w busie ćwiczebnym. To ciekawe całkiem. Mógłby ten NPC mieć jeszcze jakieś wstążki tęczowe. Na przykład różnych flag LGBT. Ale tak też jest całkiem przyjemnie. No i mogłyby być tylko bobcaty. No jakby dlaczego tylko one uczestniczą w tej paradzie? Mogłoby być więcej tych NPC-ów. Dobra, i wszyscy się kierujemy do dyskoteki. I rozumiem, że na koniec jest potańcuwa. Harda. <laughs> Tak, na koniec jest... O. Okej.
<laughs> Czytałam w aktualizacji, że coś zmieniło nam się tutaj na arenie. Podobno były zbagowane elementy wyposażenia tutaj, jakiś przeszkód. I ja tego chyba nie doświadczyłam. Ale była tam też wzmianka, że zostały zaktualizowane, poprawione wyścigi u Lin. Więc sprawdźmy sobie, czy coś się tu zmieniło. Ja je raczej pamiętam na pamięć. Okej! Zmieniły się przeszkody. Wygląd przeszkód się zmienił. W sumie ja lubiłam tamte. Były takie klasyczne, nieudziwnione, a teraz są takie kolorowe. W sumie jak na każdym wyścigu z SSO. Ale no okej. Faktycznie się pozmieniały te przeszkody. Nie wiem. Jeśli o mnie chodzi, to ja nie jestem zadowolona z tej zmiany. Ja lubiłam właśnie bardzo te klasyczne przeszkody. Takie proste. I przyjeżdżałam sobie z przyjemnością robić te wyścigi tak po prostu, dla fanu. Uwaga, uwaga! Najważniejsze, co dzisiaj jeszcze się poza aktualizacją pojawiło, to dwa kody na Starcoinsy. Pierwszy kod to Obviously, który daje 25 Starcoins. Wpiszmy go sobie. Yeah, kod zaakceptowany. No i faktycznie mi tutaj Starcoins przybyło. A drugi kod to Pretty Colorful na 35 Starcoinsów. Wpisujemy. Yeah. I faktycznie tych Starcoinsów nam przybyło. Więc mamy tak naprawdę 55 Starcoinsów za darmo od SSO. I z tego co wiem, to nie są to nasze ostatnie kody w tym miesiącu. Więc zachęcam do oglądania, żeby się dowiedzieć, jakie będą następne, bo na pewno będę dawać Wam znać. Jeśli ktoś z Was nie ma jeszcze wykupionego lifetime'a, to to jest dobry moment, żeby to zrobić, bo mamy 30% zniżki, co daje nam cenę 104 zł i 30 groszy zamiast prawie 150, więc promka jest, no moim zdaniem, opłacalna. Do tego dostajecie te dwa najnowsze zestawy ciuchów, które są do kupienia na plaży Forto Pinta.
No i klasycznie 1200 Star Coinsów i te 100 Star Coinsów co tydzień. A jeśli Lifetime'a już macie wykupionego, ale za to chcielibyście kupić sobie ten nowy sprzęt, eventowe konie. Przypominam, że za tydzień mamy nowe konie, te na bazie motyla i ćmy. To mamy pakiety Star Coins z właśnie tymi nowymi zestawami ciuchów, które są też do kupienia w Forcie 5. I w tym odcinku to już wszystko. Żegnam się z Wami i do zobaczenia już za tydzień w kolejnym odcinku z omówienia aktualizacji w SSO.